Tarotowy, tygodniowy horoskop miłosny dla wszystkich znaków zodiaku od dziewiętnastego do dwudziestego piątego czerwca. Baran. Dla barana rycerz kielichów. Rycerz kielichów to konsekwencja, to wierność, to trzymanie się powiedzmy swoich, że tak powiem, wyznaczonych celów, więc jeżeli jesteś w związku, pozostań konsekwentny. Jeżeli podjąłeś jakieś inne decyzje, to też ich dotrzymaj. W sensie takim, że przy tej karcie bronimy siebie, bronimy swoich wartości, albo nam się coś nie podoba, albo nam się coś podoba. Jeżeli nie możemy kogoś powiedzmy zaakceptować, jeżeli czyjeś zachowania są dla nas powiedzmy nie do zniesienia, to tutaj powiedzmy najwyższy czas powziąć te najwłaściwsze decyzje. Natomiast jeżeli jesteśmy kochani, zakochani, podtrzymujmy tą energię jak najdłużej. Byk. Dla byka trójka denarów. Trójka denarów to taka karta rady, to taka karta, gdzie tutaj powiedzmy zwracamy się do kogoś o prośbę, o radę, o doradztwo, et cetera. Ale też przy tej karcie troszeczkę uważajmy, żeby inne osoby zbyt mocno nie powtrącały się w Twoje powiedzmy relacje nawet w dobrej wierze. Czasami jest tak, że koleżanka nam dobrze radzi, ale tak naprawdę robi nam krzywdę. Czasami jest tak, że kolega nam dobrze podpowiada, ale tak naprawdę to tutaj powiedzmy psuje nam tą relację, więc troszkę uważajcie na obecność osób trzecich w związku i na powiedzmy cudze, że tak powiem, dokładki, dostawki, cudze interpretacje. To, co oni myślą, nie zawsze musi być zgodne z tym, co się w waszym związku dzieje. Bliźnięta. Dla bliźniąt szóstka kielichów, a szóstka kielichów to powroty. Jeżeli niedawno rozstałeś się, rozstałaś się, to jest spora szansa na to, żeby coś się wyjaśniło, coś się wyprostowało, coś się poukładało. Jeżeli minęło dużo, dużo czasu, możesz przypadkowo kogoś z dalekiej przeszłości, głębokiej przeszłości gdzieś tam powiedzmy przywołać, ale też jeżeli na bieżąco kogoś powiedzmy poszukujesz, nie zdziw się, jak na jakimś portalu randkowym znajdziesz swojego byłego albo swoją byłą. Natomiast ta karta też będzie mówić o tym, że troszkę uważaj, bo nie wszystkie Twoje, powiedzmy, święte rytuały, nie wszystkie Twoje schematy na dobre Ci wychodziły. Więc tutaj, powiedzmy, czasami ten nasz charakter nie jest tutaj, powiedzmy, dobrym doradcą do tego, żeby dobrze funkcjonować w związku. Rak. A dla raka ósemka buław. W tym tygodniu, szanowny raku, troszkę uważaj na naciski innych osób. Ktoś będzie troszeczkę na siłę lansował swoje tezy, ktoś będzie Cię do czegoś niewygodnego przymuszał, być może też ktoś będzie chciał Cię swatać, więc szanowny raku, broń swojego terytorium, nie pozwól na to, żeby ktoś rozbijał Twój związek, ale też nie pozwól na to, żeby ktoś Ci cokolwiek w tej relacji narzucał. Lew. A dla lwa czwórka mieczy. Czwórka mieczy to taka karta czekania, przeczekania, obserwowania, bycia w pogotowiu. Więc jeżeli jakieś tam powiedzmy nie do końca dobre rzeczy działy się powiedzmy w Twojej relacji, to poczekaj, przeczekaj, aż tutaj powiedzmy ciemne chmury się rozwieją. Ale też jeżeli gdzieś tam powiedzmy jest w Twoim otoczeniu ktoś, kim się interesujesz, to też jeszcze poczekaj na taki powiedzmy lepszy moment, bo ten tydzień szybko minie, a niewiele gdzieś tam powiedzmy rzeczy realnych miałoby się powiedzmy przy tej karcie zadziać.
Panna. A dla panny dziewiątka mieczy. Przy dziewiątce mieczy troszkę, szanowna panno, uważaj, bo możesz przesadzić. Możesz przesadzić z jakąś opinią, możesz powiedzieć kilka słów za dużo, możesz gdzieś tam powiedzmy troszeczkę przesadzić z jakimiś słowami. Natomiast też przy tejże, przy tejże karcie zazwyczaj zbierają się nad naszą relacją ciemne chmury. Albo tutaj stajemy się ofiarą jakiejś oceny, albo tutaj powiedzmy komuś ciężko cokolwiek wytłumaczyć, przetłumaczyć, et cetera. Więc, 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 jeżeli zależy Ci na związku, to zamknij oczy, policz minuty, przeczekaj. Natomiast jeżeli gdzieś tam powiedzmy Twój związek już się chyli ku upadkowi, to ten tydzień może zwiastować jeszcze większe, że tak powiem, a zagęszczenie w tej materii, a czasami nawet także i rozstanie. Natomiast osobom samotnym ten tydzień no, może nie przypaść do gustu, bo mogą to być takie puste randki. Waga. A dla wagi paź buław. Paź buław mówi o tym, że mierz siły na zamiary. Więc, więc, więc nie porywaj się z, Moniko, z motyką na słońce. Jeżeli ktoś gdzieś tam powiedzmy jest poza Twoim zasięgiem, to raczej poza Twoim zasięgiem pozostanie. Natomiast też paź buław będzie mówił o tym, że jeżeli możesz, dotrzymuj słowa, bo tutaj przy tej karcie często, gęsto rzucamy słowa na wiatr, obiecujemy nie wiadomo co, a później mamy tutaj, jesteśmy wielce zdziwieni, że ktoś ma do nas o, o coś jakieś tam powiedzmy pretensje. Więc to też może być taki tydzień troszeczkę rozliczeń, że co obiecałem, co powiedziałem, że tutaj powiedzmy ktoś może oczekiwać reakcji, realizacji albo jakiegoś tam powiedzmy a innego naszego zaangażowania, a to może być dla nas nie w czas. Natomiast przy paziu buław, jeżeli ktoś jest związany, nie ruszaj. Jeżeli gdzieś tam powiedzmy ktoś jest poza Twoim zasięgiem, tutaj mało prawdopodobne, żeby tutaj powiedzmy to się mogło zmienić. Skorpion. A u Skorpiona pustelnik. Jakieś czasowe rozstanie, jakieś czasowe tęsknoty, samotności, albo tutaj powiedzmy brak partnera przy sobie. Więc tutaj dla wielu skorpionów może to być taki czas, że partner gdzieś pojedzie, wyjedzie, albo jeżeli powiedzmy dłuższy czas skorpiony są samotne, ta samotność może być nieco bardziej odczuwalna. Więc, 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 więc tutaj przy tej karcie troszeczkę może nas czekać wspominek, różnego, retrospek- różnego rodzaju retrospektyw, różnego rodzaju powiedzmy wracania do przeszłości, co nie zawsze może być dla nas powiedzmy takie miłe. Natomiast miejmy nadzieję, że ten tydzień szybko się skończy, karta pustelnika szybko przeminie, a my tutaj powiedzmy szybko wrócimy do naszej normalności u boku kogoś odpowiedniego. Strzelec. A u strzelca karta śmierci, czyli karta zmiany, natomiast też przy tej karcie, szanowny strzelcu, troszeczkę uważaj, czy nie przeinwestowywujesz powiedzmy danej osoby. W sensie takim, że jeżeli zbyt dużo poświęcamy czasu jakiejś tam powiedzmy energii na rzecz powiedzmy naszego partnera, partnerki, et cetera, to czasami zdarzają się takie historie, że co za dużo to niezdrowo. Że tutaj czasami jest tak, że dłużnik nie lubi wierzyciela, czasami jest tak, że przy tej karcie troszeczkę trzeba zmienić powiedzmy a, tą naszą relację w sensie proporcji, żeby zadbać troszeczkę o większe wyrównanie, o taki powiedzmy większy balans. Natomiast w niektórych sytuacjach ta karta może zwiastować zmianę naszego nastawienia do partnera, partnerki. Czasami ta karta może zwiastować wyzwolenie z toksycznego, z trudnego związku, et cetera. Natomiast dla osób samotnych ta karta mówi troszkę zmień siebie. Troszkę o siebie zadbaj, troszkę zmień fryzurę, troszkę zmień tutaj garderobę, a tutaj powiedzmy w kolejnych tygodniach coś lepszego, coś piękniejszego, coś ciekawszego Ci się może pojawić. Koziorożec. A dla koziorożca karta wisielca. Wisielec będzie mówił o przeczekaniu, w sensie takim, że, że, że ten tydzień może się dłużyć, ale też niewiele z niego będzie wynikać, natomiast w tym tygodniu nie będzie jakichś tam powiedzmy wielkich rozwiązań w tej waszej relacji ani do przodu, ani do tyłu, ale jest to taki tydzień, gdzie możecie wiele rzeczy zaobserwować. Jaki jest partner, jaka jest partnerka, jakie rzeczy nam służą, nie służą, to jest taki czas powiedzmy na obserwację. Natomiast dla osób samotnych byłby to taki czas na takie powiedzmy zastanowienie się, kogo tak naprawdę szukamy, jakich zmian w swoim życiu pragniemy, czego byśmy oczekiwali od partnera, partnerki, bo tutaj w wielu przypadkach jest tak, że mamy wygodne życie i tak naprawdę nikogo tam za bardzo nie chcemy do tego naszego życia wpuszczać, więc, więc, więc to też jest to ten temat do zastanowienia się. Wodnik. A dla wodnika dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy, czyli jeżeli coś wisiało w powietrzu, to teraz powiedzmy z tego powietrza mogło, mogło nam na głowę spaść. Dlatego też, szanowne wodniki, troszeczkę uważajcie na to, żeby nie przeciągać struny, bo łatwo będzie o jakieś tam powiedzmy mniejsze bądź większe awantury. Łatwiej będzie o to, żeby kogoś do czegoś sprowokować, ale to też może być tak, że jeżeli jest między wami jakaś tajemnica, to ta niefajna tajemnica może być, zostać odkryta, więc tutaj troszeczkę się bardziej pilnujcie. Natomiast te, też ta karta może zwiastować różnego rodzaju zawody miłosne, że ktoś się nie sprawdzi, coś nie pójdzie po naszej myśli, pewne rzeczy się nie zrealizują według powiedzmy tego, co, czego byśmy oczekiwali, ale też tutaj przy tej karcie będzie mowa o tym, że mierz siły na zamiary i tutaj jakby tu powiedzieć, no oceniaj sytuację według swoich powiedzmy możliwości. Ryby. A dla ryb karta sądu. Pewne nasze, powiedzmy, rzeczy, sprawy z przeszłości mogą ujrzeć światło dzienne ponownie, mogą mieć miejsce różnego rodzaju wypominki, przypominki albo inne weryfikacje, ale też jeżeli gdzieś tam powiedzmy w ostatnich miesiącach, w ostatnich tygodniach jakieś rzeczy miały miejsce, to troszkę uważajcie, bo coś się w tym tygodniu może powtórzyć. Natomiast karta sądu to taka karta, gdzie oliwa na wierzch wypływa, czyli ujawniają się różnego rodzaju a, informacje z otoczenia lub też powiedzmy wychodzi, co nasz partner, partnerka robił, robiła, et cetera. Ale też ta karta pokazuje prawdziwość naszych uczuć, że albo powiedzmy przy karcie sprawiedliwości kochamy, Albo przy tej karcie, powiedzmy, dajemy sobie z kimś spokój. Więc jest to taki czas, taki tydzień, powiedzmy, bardzo mocno weryfikujący. Natomiast też w niektórych przypadkach ten tydzień może zwiastować zawieranie związków małżeńskich, może zwiastować, powiedzmy, a ważniejsze decyzje, ważniejsze, powiedzmy, oświadczyny albo inne decyzje w tym, w tym kierunku powzięte. Więc, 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 więc dla każdego coś miłego, co powiedzmy wypracowaliśmy w przeszłości, co zasialiśmy w przeszłości. Teraz w tym tygodniu wiele z tych rzeczy może się manifestować. Natomiast jeżeli zainteresowały Ciebie te treści, zapraszam serdecznie na subskrybowa- do subskrybowania naszego a, kanału na YouTube dobra wróżba kropka p l oraz do śledzenia naszych poczynań w innych mediach społecznościowych. Serdecznie zapraszam, Sylwester Chordecki.